I teraz
A my tam skoczymy?
A żół...
musimy wspiąć się tak, żeby na żółty teraz wejść jakoś, czekajcie.
Czekaj. Przekręć ten żółty, kurwa.
W drugą stronę, Jed, niech jeden kręci,
W drugą stronę.
No ale
kurwa.
Jeden kręci, kurwa.
właśnie chodzi o to, że popatrzcie, nie ma, nie ma chuja, żeby z żółtego teraz na drabinę doskoczyć. Nie ma chuja.
No ta.
No tak, dlatego trzeba wymierzyć do drabiny.
No, no.
Czyli powinniśmy z...
Wymierz...
Najpierw ustawmy najpierw żółty, kurwa, pod drabinę.
Tak, najpierw ustalmy żółty pod drabinę.
Zacznijmy od, kurwa.
Ja jaram.
Od góry, od góry to musimy. Bo góra jest najważniejsza, drabina.
O, o, o. I tak, i teraz dawaj zielony, zostaw, przestań tym żółtym kręcić, bo je pokurwi.
No do tego trzeba by jakoś zielony dostosować. No spróbujmy.
Zieloniaka teraz. Kuniol, ty kręć. My mówimy stop.
Zieloniaka, zieloniaka.
Czekaj, kurwa.
My mówimy stop.
O, żółtego nie
O,
Czekajcie, kręćcie,
ruszamy.
poczekaj, poczekaj.
ja idę po ten.
O tak?
Nie, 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 nie doskoczymy teraz do żółtego. Chyba. Nie widzę, nie mam przeglądu takiego trzy D.
O tak według mnie, o tak.
Ale
Tak może będzie dobrze, ale teraz...
I ze schodów skoczymy tam.
A niebieski jakby lekko, kurwa... Czekaj.
Nie, niebieskie jest dobrze.
niebieski i czerwony są git chyba, wydaje mi się.
Tylko jak teraz... O tak, czekaj.
No tak, i jeszcze trochę. O, i stój, stój. I stój. I
Będzie
I będziemy musieli po prostu
teraz...
dobrze, będzie dobrze.
w drugą stronę skoczyć jakby.
Tak, tak, tak.
Będzie dobrze.
Czekajcie, już idę.
Spróbujmy, jak coś, to się będziemy cofać, no.
O ja bym tak skakał.
Tylko nie, nie, rusz, nie ruszcie czerwonym, jak spadacie na dół.
Pokażę. Nie, no nie dolecimy. Nie dolecimy, nie dolecimy, kurwa.
Nie dolecimy z zielonego na żółty, nie ma szans. A ja bym tylko żółty zmienił chyba.
Ale żółtego nie zmienisz.
A nie da się tym drugim kątem jakby do drabiny nie będzie przy, nie przytykało, nie będzie?
No nie, bo patrz, że drabina od prawej strony musi być wejście.
Pokaż.
A, dobra, dobra, widzę, no.
Czekaj.
No nie może od tej strony być wejście.
No czekaj, a, ta, a tak nie będzie? Nie, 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 dobra, nie będzie tak.
Nie, to jest po chuj robota. Obróć się tak było.
O tak. Patrz, o tak.
No, no jak tak?
No tak. A nie.
No a jak do drabiny, kurwa?
Nie, do drabiny nie.
Nie ma chuja. Bo ona jest tu po prawej górze. Max, dzięki za pierwszy.
Nie, nie ma chuja. A pomożecie coś, kurwa! Się będziecie patrzeć!
No żółte, żółte dobre.
No kurwa, no bo jeden niech kręci, bo za chwilę...
Zielony jest dobrze! Bo tam z niebieskiego od razu skakujesz na najniższy zielony, widzisz?
No to jeśli jest
Żółty teraz.
No tak.
dobrze, to wszystko jest dobrze, kurwa.
Nie,
No nie,
To inaczej nie
żółty
bo na żółty
będzie.
trzeba dopasować.
teraz nie wskoczymy. Witam i cześć, Max.
Zielony jest teraz dobrze, niebieski. A jakby... No nie, nie wiem.
No nie. Mi się wydaje, że musimy od góry ustawiać.
Czekaj.
Zielony, wydaje mi się, że zielony trzeba zmienić.
A jakbyśmy tak zrobili zielony?
Możemy spróbować.
Ale doskoczymy tam?
Doskoczymy?
Chuj wie.
Doskoczymy. Zobacz, zobacz sobie, jak daleko jest schodek, ostatni schodek czerwonego od niebieskiego. To jest podobna odległość. Chyba. No dobra, chuj, najwyżej się tu cofniemy, no kurwa.
Tak nie.
Dzięki wielkie za siódme.
Chuja.
Teraz żółty jakby, czekaj.
<clears throat>
Nie, to jego nie da się tak przestawić.
Nie no, musi być. Żółty jest bez zmiany i czerwony.
Żółty, no żółty jest... Yy...
Niebieski, możemy ewentualnie zielonym i niebieskim kombinować. <clears throat>
Weź, next, o, odsuń się next. Blokujesz, kurwa, łopatki. Kuniol.
A weź tak. O tak chyba.
Ale do zielonego teraz nie doskoczysz.
Nie doskoczymy do drabiny.
Nie, no jak?
A może?
Jak nie?
Czekaj. Może doskoczymy.
O tak mi się wydaje.
To zostawcie tak, zostawcie tak. Nie ruszajcie już tego.
A że nie...
Spróbujmy
Czekaj,
No na moje
tak.
żeby...
tak.
Nie ruszył dra... Kurwa.
O tak. Jeszcze bardziej, minimalnie.
To ty zrób.
No, cofnij go trochę, cofnij go trochę, cofnij go, nie, cofnij go trochę bliżej zielonego, o tak.
O na moje tak.
Żeby to było, no, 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 tak, tak, tak. I chodźcie,
No dobra.
Dobra, chodź.
spróbujemy.
Czekaj, bo...
Widzowie piszą, że git.
Next side. Next side.
Dobra, idziemy.
Ten, tu na dół, tu na dół.
Nexe, dawaj.
Dobrze, panowie, akurat coś zjadłem.
Smacznego.
Dzięki. Zapieksa ujebałem. Hop. Hop.
Hop.
Hop.
Hop. No, teraz jest git.
O kurwa, lala jest.
Ze sprintem.
Hop.
No nie!
Łap go, łap go, łap go.
Czekajcie na drabinie.
Łap łysego.
Dawaj, dawaj. Dobra.
Hop.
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 Hop. Tu na ukos. Hop. Hop.
Nie doskoczymy tu.
No kurwa! Jak nie?
Jest ideolo,
A
Dawaj.
Doskoczymy, kurwa.
panowie, jest ideolo. Dobra, dobra robota, cześć Pacek.
A jesz?
Nie, Maro.
I drabina.
Ty. Poczekaj, bo ja się nie...
No, czekaj, wyciągniemy cię.
Poczekaj, czekaj, czekaj.
Dawaj, dawaj.
Dobra, no.
Jesteś?
No, esz?
Uwaga, kolce są.
Ej!
No!
Kurwa!
Ja pierdolę,
Kurwa!
Debile!
nie, nie! Łap się tu, łap się tu!
Ja pierdolę! Łap, łap, Jezus! Ja pierdolę!
<laughs> Zapomnieliśmy o...
Czemu wy nie zwróciliście uwagi w ogóle, kurwa?
A ja akurat powiedziałem, uwaga, kolce są.
Dawać, wracamy, wrac tu, w lewo, e, debile.
A, tędy, tędy.
Ja pierdolę!
Kurwa, jestem cały mokry.
Widziałem, że lecimy do piekła.
Ja chciałem się tego napić.
Dobra, dobrze to wymyśliliśmy tego klipa pod TikToka.
<laughs>
Dziadek leży, to też zaraz będzie pod
Kurwa, spadły.
Widzowie, widzowie, oznaczcie wszystkie...
TikToka. No nie gadaj, bo teraz idź, kurwa, bo ciągnie mnie dziadek na dół do kurwy jebanej, no.
Widzowie, oznaczcie wszystkie Twitche na TikTok. Ej, gorąco mi się zrobiło.
Ej, czekaj, czekaj!
Ja jestem mokry w chuj.
Ej, kanapeczki mam, przerwa chwilę.
To ja se spalę
Wciągnij mnie, wciągnij mnie, powtarzam,
Ja cię tak kocham.
kostkę.
wciągnij mnie.
To dalej.
Ja chyba włączam wichurę, bo jest gorąco jak skurwesyn.
No ej, no bo spadacie, no kurwa, no.
No dobra, ale tu jest kamek na dole.
No to chuj.
Ja się rosołku napiję, co, co wam mogę powiedzieć.
Jedna kanapeczka.
A.
Ej, słychać mnie? Halo? Halo?
No, i to bardzo dobrze.
Dobra. A łyczek? Łyczek, o!
Mm.
Dziękuję, kochani.
Zjadłem sobie zapieksa, ale tak czuję, że jeszcze bym, jeszcze bym kurwa go dopierdolił czymś, ale wtedy bym się źle czuł.
Dobra, dawaj.
Już?
No jak, no zjedz najpierw, bo nie będziemy, te, nie będziemy przerywać co sekundę.
Nie, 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 dawaj, dawaj, luz.
Czekaj, kurwa, bo ja palę.
No żryj do końca i już grajmy,
Żry, kurwo jebana.
Jedz, bo będziemy pauzować non stop, coś spierdolisz, zadławisz się tym kurwa chlebem.
tak, a nie będziemy przerywać cały czas. No. Już żryj.
Chyba ty, kurwo, jesz chleb, ja jem bułki.
Ja sobie coś... To gratulacje, kurwa.
Z Paryża, kurwa, helikopterem przywieziony.
Na tę, tą glinę chyba, kurwa, z Lidla. Kajzerę. Co po jednym dniu jest, kurwa, czerstwa.
Ty wpierdalasz chleb ze śmietnika, co się wrzuca do takiego brązowego pudełka.
Co?
Ty wpierdalasz, ty wpierdalasz ten chleb, co w, siat, w siatkach ludzie wieszają na płocie rolnika, żeby
To było na...
Siemano, Mazda!
dał kurwa świniom.
Ty to zamknij ryj, bo ja mam większą łazienkę niż ty dom.
Co, piesiu? Co?
Nieprawda, bo ja mam dom dwieście metrów.
Co ty?
Ta.
Z ogrodem, ty kurwo.
To jest twojego ojca, kurwo.
Jest na mnie zapisany, jest mój.
No, bo już stary chcesz, kurwa, pochować, żeby to sprzedać.
No i co z tego?
<laughs>
No co ty taki?
<laughs>
No. Dobra. O!
Oczywiście żartuję, Tuszol, bardzo cię szanuję, cię pozdrawiam. Oglądałem dzisiaj nasz odcinek cały w ogóle.
Który? Z Kanal Plusa, czy...
No, z, z, z Norwegii, no.
I co, jak ci się podoba?
Zajebisty.
Cieszę się bardzo. Widzowie, na Canal Plus Online wleciał drugi odcinek z Punioldem w Norwegii.
Ekipa filmowa mówiła, że najlepszy odcinek ze wszystkich.
Także już się nie spodziewajcie nic lepszego, bo w następnym będzie bandura, także iks de.
Ciolejos. <laughs>
Ten z bandurą to był najgorszy, jaki może być.
Dobra, dawaj.
Śmie śmieć jebane mi, kurwa.
No zjedz najpierw, kurwa, no.
No nie chcę, zjadłem trzy kanapki, na potem sobie zostawiłem.
Da, dam taką ciekawostkę, widzowie. Przez, przez bandurę nie starczyło nam budżetu na przynęty, bo sobie zażyczył Sheratona za dziesięć tysięcy za dwa dni.
A to jest akurat rel.
I to jest prawda. Musieliśmy ciąć budżet.
A Tuszol musiał z jakimś pijakiem w jednym łóżku spać.
Dobra, ja to pamiętam. Chodźcie, chodźcie.
Dobra.
Tylko pokażcie, gdzie to jest.
O kurwa, to tu
Elo,
Tylko
jesteśmy.
Daro!
pokażcie, gdzie to jest tylko.
No gdzie jest? Tu jest.
Gdzie się zaczyna. Dobra, jedziemy. Ja pamiętam.
No panowie, chyba do piekła.
Pośpiech nas zgubi, zobaczycie.
Nie gadajcie tak, bo ja pamiętam wszystko.
Jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. Tak jak moja babcia świętej pamięci mówiła.
No.
No i świeć panie nad ich duszą.
Dokładnie. Ave Maryja.
Dzięki Redline za trzeci. Witam, witam.
Babcia jeszcze mówiła, że trzeba strzelać do wszystkich. <laughs> Te...
<laughs>
<laughs>
<laughs> No i też miała rację.
To też prawda.
Muszę, odgrze- muszę gdzieś odgrzewać te filmiki z grupy.
A co o gejach mówiła?
Że ich nienawidzi.
Ej!
Ej! Ty masz downa?
Ciągaj mnie!
Oj
Ciągaj mnie!
Ej!
chuj,
No i
No wy macie
oj.
zajebiście!
downa! No kurwa, no przecież!
Jak ty możesz iść za nim, kurwa, i spierdolić?
No kurwa jebana, przecież widzisz jak idę!
Ale to inaczej szedłeś.
No ale, kurwa, co ale?
Prosto szedłem, prosto szedłem.
Ósmy miesiąc subskrypcji. Kopiuj ruchy do kurwy jebanej.
No i teraz wypierdalamy się na trampolinie, już wam to mówię.
Czekaj, co tu jest w górze?
Po prostu celujcie, celujcie na trampolinę, drugim skokiem zrobimy.
Na, na kamień, na kamień.
No ta, zróbmy drugim. No i chuj.
Dobra?
Jest pierwszy.
No kurwy jebane, celuj się na trampolina, a wy na schody, kurwa.
No dobra, jest okej. Dawać. Czekaj, gdzie to było?
Nie no, zobaczmy, zobaczmy, już
Weź
Czekaj, klikam
nie
zobacz, kurwa,
ci, klikam ci.
śpieszmy się aż tak, bo zaraz...
bo ja ci kliknę.
Okay. Dobra.
No mega Borek, kurwa. Mega maker.
Idź pyka za mną, rozumiesz?
No idę, idę, pa.
Ty jesteś chyba gówno maker, coś mi się wydaje.
Panowie, gęsi, gęsiego, gęsiego.
Czekaj. O tu.
No dookoła anteny.
Wiem, tylko tu klocki trzeba dobrze, żeby właśnie się nie zjebać.
O,
Oj.
O!
widzisz?
Tutaj trochę dalej chyba. Tu.
Dalej, dalej troszkę, no.
Tu, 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 tu.
No wiem, wiem, o tu, o tu.
No.
Dzięki górnik za drugi.
Czekaj.
Elo Ninja.
Tu.
Nie, to jest na pewno już tu.
Czekaj. I z rozpędu. Oj.
No i teraz rzeźnik, teraz rzeźnik.
Nie.
Tu trzeba rozpęd zrobić.
Tuszol, spróbuj mnie wciągnąć.
Próbuję.
Cofnij się do tyłu, Tuszol. Na W.
Nie, do przodu się cofnę, kurwo.
Czekaj, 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 jestem, jestem, jestem.
<laughs>
Ej. Nie mogę pulować.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, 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 dawaj.
Jestem. Wciągam.
Dawać, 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 dawać. Dawid.
Dawid,
Czy
Dawid, chwyć się.
Ty wpierdalasz teraz?
wciągnij się, kurwo, nie w tą kanapkę wpierdalasz, podobno zjadłeś i na potem masz.
Szmato jebana? Kurwa, na potem miałeś ustawić
Debilu jebany.
No kurwa, i teraz w drugą stronę!
łapczywy kurwo jebana łysa!
Z shiftem, kurwa, z shift...
No
Kur, to jest
No i patrz, co on robi,
kurwa!
jebana kotwica pierdolona.
kurwa! Pierdoleniec.
Zaraz likuję twój adres, śmieciu jebany, za to. No i chuj.
No przestań wpierdalać, szmato jebana, tylko się pociąg, no!
Nie mogę. O.
Tu gdzie ja stoję, tu gdzie... Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Do przodu.
Dobra, na...
Na shifcie.
I z shiftem. Trzy, cztery.
Trzy.
Trzy, cztery. No.
Ale się kurwa popłakałem.
Łap się, kurwa.
No i teraz puszczam to, kurwo, śmieciu jebany, puszczam to, obiecuję ci, że to puszczam.
To ja wychodzę, to ja wychodzę.
To ja wychodzę, ja wychodzę, tak?
Ej, ja wychodzę, ja wychodzę.
Niewygodnie mi się siedzi, pierdolę.
Ti-ri-ri-ri-ri-ri. No i <clears throat> ja tu z Kunioldem.
A dawać przejdźmy po prostu po tym, jebać to.
Nie da się po tamtym, no
No
No kurwa,
kurwa.
kurwy jebane, no.
no nie kombinujcie, no!
I teraz nie ma...
Teraz trzeba doskoczyć stąd, na trzy cztery, no.
No.
Nie da się przejść po tym.
Trzy. No
No ale możemy
Trzy.
nie da się,
No chodź tu,
doskoczyć, no.
debilu.
kurwo!
Na chuj ty nagle tak kombinujesz? Trzy, cztery.
O, zresetowało się.
O kurwa.
Teraz my.
Nie, to my musimy.
Kurwa, nie za, za szybko, next, kurwo jebana.
<laughs>
Razem. Hop.
No. Hop.
Hop. O kurwa.
Dziadek, nie za szybko, kurwa, razem!
No hop, next hop.
Dobra, już skoczmy, już skoczmy.
<laughs> Dziadek wisi.
No jest.
Kurwa, dziadek wisi!
Babciu, babciu, dziadek wisi.
E!
No,
Kurwa!
No patrz na śmietnika, kurwa jebanego.
szmata wisi!
Taki movement.